Słyszysz?
Gaz!
Weźmiesz mnie stąd?
Nie. Nie, nie da rady!
Ej, słyszysz?
O ja! Weź, Dawid! Skakuj! Ratuj! Szybko! Ja Topi się, topi się, patrz!
Marek!
To niegrzeczna impra, chłopie, sąsiad przez ten regis to zajebał kołowrotek. Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie.
Co Marek, na co czekamy tak naprawdę?
Już nagrywasz?
Tak, nagrywam.
A wyraziłem zgodę na nagrywanie mnie? No właśnie, wyłącz tą kamerę, wyłącz. Proszę nie nagrywać.
No dobra, Marek, na co czekamy?
Ochroniarz, nie nagrywaj mnie.
Zabrać mu? Dawaj kamerę. Nie nagrywaj.
Teraz ty ochroniarz.
Co nie nagrywaj?
No oddaj kamerę, ja nie wyraziłem
Nie nagrywaj.
No nie.
zgody, proszę oddać kamerę w tej chwili.
Dawaj kamerę.
Oddaj kamerę.
No pa jaki głupek, no my się będziemy ganiać.
Na policję zaraz pójdę, do sądu.
No dobra, no już!
W więzieniu skończę za nagrywanie mnie.
Zaczynamy czy nie?
No tak.
No to zaczynamy.
Siemaneczko, z tej strony Marek, znany również jako Kruszwil. Umówiłem się ponownie ze starym, który za chwilę ma nam podwieźć tutaj jacht.
Jacht?
Tak, dokładnie. Nie przesłyszeliście się. Jacht, wielką łódkę, ogromny, potężny statek warty miliony złotych. Czyli coś, na co możecie tylko i wyłącznie popatrzeć w internecie, bo po prostu was nie stać. Tak.
<coughs> Psik! Aż.
Spokojnie.
Zdrówko.
A co ty, Marek, tak kasą ostatnio szastasz?
Nie szastam kasą, po prostu oszczędzałem sobie i stwierdziłem, że sobie wezmę jacht.
Jacht.
Tak. Dzisiaj będziemy ten jacht testować.
Ale jak on tu przywiezie jacht?
No normalnie, tirem prawdopodobnie.
Tirem jacht?
No i będzie z tyłu po prostu na pace zapakowany tir.
Ja kurwa już nie ogarniam.
Co ja gadam?
Tir? Tir, tir, tir w tirze?
Tak, będzie...
Ktoś kosi trawnik.
Będzie tir w tirze, a w tym drugim tirze będzie jacht. W takim razie czekamy na starego kamerzysty, a ja zapraszam do oglądania i nie zapomnijcie o łapce w górę. Jeżeli pod tym filmem będzie odpowiednio dużo łapek w górę, czyli milion, to wtedy nagram kolejny filmik.
Dobra.
To jest żart?
No nie wiem. <laughs> Haha, masz jacht!
<laughs> Zobacz jaki jak.
Jacht! <laughs>
Ale dobra, stary sobie jaja ze mnie robi, czy co?
O no tirze, jak przyjedzie.
Mam go pobić, czy co?
Tirze! Uuu, gdzie ten tir i gdzie ten jacht? <laughs>
Stary!
Przywiozłem ci jacht. Zobacz, i jaką furę mam od razu.
Jaja sobie ze mnie robisz?
Siemanko.
Nie podam ci ręki.
Dlaczego?
No bo jesteś zasranym oszustem.
Dlaczego?
Straciłem dzień przez ciebie i film cały straciłem.
Ale jak?
Chciałem jacht.
No ale zobacz, to specjalnie dla ciebie przywiozłem ze Sztokholmu całą furę.
To nie jest jacht.
W pakiecie wziąłem.
Ale to nie jest jacht.
Wiesz, że ja nie jeżdżę takimi furami. Chodź ci coś pokażę, patrz.
Ale no...
Chodź.
A co to jest tak właściwie, bo ja nie wiem nawet.
To jest Porsche wśród skuterów. Nie da rady było inaczej, bo fura była w pakiecie.
Ale co to jest do cholery? To nie jest jacht. Co to jest? Powiedz mi.
To jest super maszyna, najnowocześniejszy skuter, dużo lepszy od jachtu i ma milion więcej funkcji.
Ale przecież to używka jest. Zobacz, używane.
No bo ja testowałem wczoraj.
Czyszczałeś tutaj, pisuar sobie zrobiłeś?
Nie, wczoraj latałem, zobacz jaki głos mam, 4 godziny i się zaziębiłem. Chodź ci coś pokażę.
Tak, głos masz przepity, stary.
Patrz, mam dla ciebie propozycję.
Jaką propozycję?
Mogę ci sprzedać Porszawę.
Nie chcę Porsche.
Dlaczego?
Mogę to wziąć, bo muszę dzisiaj Jakim pakiecie?
To tylko w pakiecie. Tylko w pakiecie z furą.
Słuchaj, stary, zacznijmy od tego, że ja dzisiaj chciałem popływać jachtem, a nie zasrałem skuterem.
Za 500. Biorę pakiet za 500, fura i I skuter jest twój. Chcesz? Chodź ci coś pokażę, co lubisz. Chodź, popatrz.
Ale co, pół miliona?
Tak. A co ty myślisz za Cayenne? Patrz tutaj, co jest napisane. Ja takimi rzeczami nie jeżdżę.
A co to jest?
Diesel, ropa. Przecież specjalnie dla niego wziąłem. Słuchaj, byłem w Sztokholmie i po prostu nie miałem żadnego samochodu, który miałby hak. Dlatego wziąłem tylko diesla w pakiecie, specjalnie z myślą o tobie. Zobacz. Usiądź, małolaci. Pa jaka bryka.
I co chcesz mi powiedzieć?
Chłopie, to jest prawdziwa kajenka. Za 500!
Ej, słuchaj, bo ja się nie znam na...
500! Bierzesz?
Zamknij ryj, stary, gadam z synkiem twoim.
Nie wiem, dał max 400.
Nie znam się na tych samochodach i skuterach, a tyle ty bardziej chyba wiesz.
No to 400 ewentualnie.
400 tysięcy za pakiet.
No, ja bym 350 szedł, nie?
Ej, a jeszcze bym zebrał trochę opinii innych, podoba ci się?
Chcę cię okroić. No spoko jest.
Ładny tutaj jest znaczek?
No ładny, 350 zaoferuj.
Ale to jest ten, o zobacz, nawet ma schowek. Ile?
350 max.
Ale to 400 czy 350?
350.
350, no dobra.
Jak małolacik?
Stary, no właśnie, myślę, że tak.
Dobijamy targu? Dogadamy się?
A wiecie o jakiej cenie?
No.
Proponuję 350 tysięcy złotych.
Gotówą?
Przelewem.
No nie, wolałbym tego nie ujawniać, wolę do ręki.
A czemu?
No ja zapłaciłem gotówę, to chcę mieć gotówę.
Stary coś hachmęci chyba.
Może być nawet w tym, w euro, dolarach, cokolwiek.
Okej, ale pod jednym warunkiem, że przewieziesz mnie później z tyłu tego samochodu do banku, żebym mógł wypłacić.
No. Dobra. O, to jest dobry plan, to mi się podoba. Jest deal?
Ty, ale stary, ty nie chcesz mnie orżnąć jeszcze bardziej na kasę, bo ty przed chwilą mówiłeś pół bańki i szedłeś do 350. Ale dobra.
No to ty, 150 ci spuściłem.
Deal?
No jak, 30 koła euro.
Zajebiście, stary, super.
Pięknie. Co? Chyba pojedziemy wytestować i furkę jak się prowadzi, i
Dobra, stary.
Ty, ile jesteś na plusie?
skutera. Wsiadaj.
5 dych?
No, tak gdzieś będzie. 58 gdzieś wyjdzie.
I tak te pieniądze przepijesz.
No, dobra, dobra.
Dobra.
Sprzedam butelki, to sobie się zwróci.
Jedź Warszawą, a ja tutaj sobie.
Dobra.
Już poszaleję na autostradce.
Ła.
Zajebiście, co?
I co, będziesz tak jechać?
Zajebiście, udało się film nagrać.
Będziesz tak jechać?
Tak, ale dobra, to nieważne. W sumie nawet lepiej wyszło, bo jacht pewnie byłby droższy, co? A tak to sobie zaoszczędziłem pieniądze.
No na pewno, z bańkę.
Dobra, lecimy. Dawaj, stary, jedź.
Zobacz, co on robi. Zobacz, co on robi, pa.
On będzie tak jechać?
Nie wiem, zobacz.
No jedź, stary, szybciej.
Przecież tak chyba nie wolno. Do tyłu? Przecież tak chyba nie wolno w ogóle.
Brum, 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 brum. Lecimy.
Nara. Dobrego deala, ty 5 dych właśnie na małolaciku przybiłem.
Jedź, stary, zamknij ryj i jedź.
50 koła. Ty, tu się częściej takie deale z nim robią. O, on nie zagaduje.
Bo zabijesz Marka!
Dobra, dara, chłopaki, spotkamy się na dworzu.
Dobra, to ja biegnę za nimi.
Ty, ile tak już jedziemy?
No? Nie wiem, no z 10 kilometrów?
Patrz co on robi. Jak się czujesz, Marek?
Zajebiście. A ty?
Będę musiał sobie cenzurę narzucić przez ciebie, bo się
Kurde.
Ale wyboje.
W ogóle to jest normalne, że on jedzie sobie na...
Nie, to nie jest normalne. Tak samo nie było normalne, jak jechał rowerem po autostradzie. Ale to jest Marek.
Zobacz, on myśli, że kieruje, ty, zobacz. <laughs>
Kręcił się.
Tak, chyba za mocno.
Marek, ile jeszcze? Gdzie ta plaża? Gdzie ta plaża, Marek?
Co?
Gdzie ta plaża?
Nie wiem.
Zaraz mi kamera wypadnie przez ciebie.
No to trzymaj ją.
Ty wymyśliłeś jak debil.
Ale jest tutaj, to jest jakaś woda.
Już chyba jesteśmy tutaj. To chyba tutaj, nie? Czy nie?
No chyba tak. Nie wiem, czy tam można w ogóle.
Ty, ale dobrze, że mandatu żadnego nie dostał, nie? Jak zwykle wymyśla.
No jak tak przez całe miasto jechać, to wiesz.
No 10 kilometrów, no 10, bo patrzę teraz na licznik, to 10 kilometrów.
I co, i tutaj to spuszczamy? Mam jakieś te kamizelki, przecież on nie umie pływać w ogóle.
No to dobrze. <laughs> Zostawimy go, jak wypadnie. <laughs>
Dobra, Marek, słuchaj, bo ja wczoraj popływałem za długo, gardło mnie boli, także nie pokażę wam, jak to się na wodzie zwoduje. Zadzwonię po instruktora, on ci wszystko wytłumaczy, dobra? No tak, zaraz cep wytniesz o 180, to się skończy, człowieku. Myślę, że to takie jest co, hopsiu?
Awantury będą znowu.
No, dzwonimy.
Fame MMA, stary i Marek.
Ale po co po instruktora tak właściwie?
No, żeby wytłumaczył. Halo? Instruktor? Siema, słuchaj, bo... No, wczoraj troszeczkę popływałem 4 godziny i
Ty, twój stary ma jakieś problemy z głową, czy co?
W sensie?
gardło mnie boli.
On instruktora właśnie ogarnia?
Jak mógłbym ciebie prosić, przyjechałbyś trochę,
No chyba tak.
Walnięty.
wytłumaczył chłopakom na wodzie, jak się pływa, bo ja mam gardło mnie boli?
Gardło cię boli, mówisz?
A co ty robiłeś, ojciec?
Bardzo mnie boli gardełko, bardzo.
Co on robi, że go gardło boli?
Wczoraj pływałem.
Dokładnie.
To co?
Obciągał.
Spotykamy się tam, gdzie zawsze. Ty zaraz będziesz chciał, to możesz pociągnąć. To przyjedziesz?
Marka zaraz wiążemy i Porsche. Lecimy na koncert.
Dobra, za pół godzinki. Trzymaj się, hej.
Porszaku. Porsche na koncert. No i gdzie ten instruktor?
Jedzie, za pół godzinki będzie.
Dobra.
Wszystko wam wytłumaczy, wszystko wam opiszę i wchodzimy i lecimy ślizgiem do przodu.
Słuchaj, bez żadnych instruktorów weź, wrzucaj to na wodę i lecimy z tematem.
No to dobra, no to idziemy, chodź, nie ma problemu.
No to kto się tym zajmie? Ty, wy jesteście silni.
Ja mogę pływać na skuterze.
Ja też jestem silny, ale po prostu mi się nie chce, tak?
I mam...
Ale on się przygotowuje do walki, on ma moc w rękach, więc on nam pomoże.
Ta, zobacz, zobacz.
No. I
Bicek nabity.
Zobacz, dotknij, dotknij, stary.
także słuchajcie,
Zobacz. O, człowieku.
Ło, ty! O, ale wysterydowana.
Dobra.
wysłuchacie mnie, wygnoję.
Dobrze, wyrzeźbiona jest, tak?
Weźcie to, zaprowadźcie nad wodę, będzie lord pływał.
O, super plan. I tak to już jest twoje kupiłeś w pakiecie.
No tak, idziemy pływać. No to ja czekam.
No dobra, okej. No to dawaj, lecimy.
Gdzie idziemy?
Musimy to wziąć jakoś.
Ty nie, niech oni idą, dawaj tą Porsche i lecimy, uciekamy. Co ty na to?
Nie no.
Na pewno? Ale zobacz, taką Porsche na laski, nie?
No wziąłbym, no.
Się podjechali, człowiek. No dobra, idę z nim.
Małolacik, to jest instruktor mój, on ci wszystko wytłumaczy, wsiądziesz, pojedziesz, tak?
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Witaj, instruktor.
A na cholerę mi instruktor stary.
No, podstawowe rzeczy, odpalanie, gdzie gaz jest tak.
Ale przecież ja umiem się tam obsługiwać.
No to dobra, no to proszę bardzo.
No przecież to jest skuterek jak skuterek.
No to let's go.
Tylko podsunąć mi go tutaj, bo ja mam buty, nie?
Nie można.
Stare buty mam.
No jak tu podsunąć?
No nie, przecież nie wejdę do wody w butach.
Czekaj, trzeba wyciągnąć.
No normalnie.
Balast musimy najpierw wyciągnąć. Panowie, spokojnie, najpierw tak, silnik z tyłu, bagażnik z przodu.
Nie no, dobra, daj mi go tutaj.
Tutaj pianka dla ciebie, proszę bardzo.
Po co?
Trzymaj. Tu
Dawaj mi to. Ja będę po tobie pływał, tobie
Po co mi to?
masz maskę, jakbyś chciał
niepotrzebne.
Ło, pa.
nurkować.
Nie, nie, bez tego.
Nie chcesz tego?
No ja nagrywam to i muszę dobrze wyglądać.
A jak się utopisz?
A jak się
Dobra.
Ja muszę wyglądać na filmie, na
utopisz?
On jest modelem, to jak nie chce, to nie.
miniaturze musi być.
No dobra.
To podepniemy, czekaj, no musisz, zrywka, to musisz mieć.
Nie, no po co?
Bo musisz mieć, bo jak spadniesz, to on wtedy zgaśnie.
Musisz, daj ten.
Ale to trochę bliżej, bo ja mam buty.
Musisz skoczyć. Dobra, chodź.
Może, nie?
Chodź.
O!
O!
W ogóle
Brawo! O!
O tak!
Uuu!
Tak, Mareczku!
Marek!
Dobra.
Jeżdżaj tego konia!
Dawaj, odpalaj go!
Tu masz hamulec.
O!
Już odpal.
Zapakał! Popatrz!
Później musisz, jak będziesz wracał, to dasz
Co on robi?
Ty będziesz się kręcił do setki wali, patrz!
gazu i kręcisz. To dajesz gazu.
Co wy mu daliście?
Dawaj, dawaj!
No dawaj gaz!
Dawaj! Ostro!
Czemu on w ogóle bez kamizelki jedzie?
No bo on mówi, że on nie potrzebuje, bo jest mądrzejszy. Zaraz się okaże, jak wpadnie do wody, co zrobi.
Marek, tam płyń dalej!
Ja się boję!
To
Dawaj gazu!
Jeden jest gaz, drugi hamulec.
dawaj mu, to je diesel, gazu!
Ja się boję!
Co się boi?
Gazu mu daj!
Weź mu przyciśnij, małolaci!
Stąd idę!
Nie, nie, no
Daj mu!
Ale lamus.
Dawaj, dawaj, dawaj!
dawaj!
No Marek, dawaj gazu!
No właśnie!
Nie wiem!
No płyń!
Wiesz!
Hej, ja nie chcę!
Dobra, nie pękaj, małolaci, dawaj!
No nie, ja nie chcę!
No dawaj, Marek!
Daj mu!
Słyszysz?
Gaz!
Weźmiesz mnie stąd, słyszysz?
O ja! Weź, daj mi! Skakuj!
Ratuj!
Szybko!
Ja
Topi się, patrz!
Marek!
Powietrza mu brakuje!
Przecież tam jest płytko!
Ja!
Co wy gadacie?
Powietrza mu brakuje!
Przecież tam jest płytko!
Marek!
On nie umie pływać w ogóle, patrz!
Ja pierdolę!
Dobrze, wow!
Dobry.
Ale przecież tam jest płytko!
Uratowałeś lorda!
Ale przecież tam płytko jest.
Jak tam jest 1,5 metra! On nie umie pływać, nie ma kapoka, zobacz!
Gdzie 1,5 metra? Po co ty tak, Marek, to właściwie kupiłeś, skoro nawet nie chcesz na tym pływać?
Brawo!
Ale ja tylko zmieniłem stronę i...
I musiałeś się ochrzcić, zobacz, jak ładnie wyglądasz.
Na całe szczęście nie przewróciłem się tam dalej.
Nic mokrego pod koszulka może chciałeś nam tu zrobić, przyznaj się. Jak jesteś mokry, to wsiadaj, to możesz płynąć dalej.
Albo patrz.
Płynąć dalej?
No dawaj, no
No tak!
Dawaj, Marek!
płyń.
A ty nie chcesz?
Dawaj, jak już...
Dawaj, ja mogę popłynąć.
O, dawaj ochroniarz.
Dawaj, ja będę płynął.
Wow, zrywkę mu daj.
Daj zrywkę. Tylko musisz mieć zrywkę na ręku teraz.
Dawaj.
Gówniany ten skuter. Większego
Ochroni.
Tylko pokaż, co to potrafi, nie?
gówna nigdy nie widziałem.
Zobaczymy, co to jest. Muszę spodenki założyć, żeby przypiąć do czegoś, nie?
Nie, nie, na rękę.
O, to się spodaj.
Na ręce będziesz miał, tak.
A, na rękę. Dobra.
Może się zdjąć.
O, na ręce, tak?
Tak.
Tylko później jak będziesz wracał, to tutaj odcinaj już stopę.
Po co ty to, Marek, kupiłeś właściwie?
No nie wiem, ale...
Dobra. Albo zrywa.
Ja nie wiem, ja
Czekaj.
Tu masz tak?
nie rozumiem. To co, ochroń?
Ochroniarz?
No.
Weź stań tak jak ja, bo ja nie wiem, czemu się przewróciłem.
No. No bo to się kibie, zobacz.
O się gibie, o.
O, patrz, ty, woda się nalewa.
O człowiek. O!
<laughs> Szybko, szybko.
O! Ale się to...
Dawaj, wchodzisz, lordzik, o.
Dobra, płynę dalej. Dobra, przez za mną.
Dobrze.
Co za gówno!
To odpalasz.
Gdzie jest gaz?
Tu masz, tam masz gaz.
Tu jest gaz, tak?
Tak, tu masz hamulec I nie działa.
Dobra, dawaj!
No.
Nie.
Gazu, gazu, gazu. O, pa, pa. Ale idzie, pa. Ty.
Dobry jest, co?
Nie, stary.
Jakbyś dodał gazu, to też tak byś płynął.
Stary, musisz odkupić ode mnie ten skuter.
Nie, już jest za późno, nie, ale ja nie, zwrotów nie przyjmuję, Mareczek.
Ja go nie chcę. Po co mi to?
My zaraz do banku jedziemy.
Ja to zostawiam. Kamerzysta, idziemy stąd.
Jak idziemy?
No co ty gadasz?
Idziemy stąd, ja nie chcę tego skutera.
Przecież się umówiliśmy. Jakie reklamacje? Takie niestabilne? Wow, fontanna, ty.
Dobra, gdzie ze mną kamerzysta, czy zostajesz tymi pajacami?
Ole fontan.
Co? No idę, idę.
Kamerzysta, a może ty się przypłyniesz?
Ja bym się przepłynął.
Chodź, idziemy.
No to dawaj.
Ale worek potrzebuję.
Chodź, idziemy.
Dobra, no to dostaniesz, dawaj, teraz ty.
No nie, bo... Chcesz spać tak jak ja?
Patrz, patrz.
Ja chcę się przepłynąć.
No nie no. Chodź, idziemy.
No przepłynę się.
Zobacz, patrz jaki wariat.
Chodźmy, już jestem cały
Wow.
Nie no, ja się chyba przepłynął.
mokry.
Dobra, idź tam się połóż na słoneczko, bo kamerzysta...
Dobra, stopka, ja się przepłynę.
I co, na pewno chcesz pajacować, kamerzysta?
No chcę zobaczyć, jak się na tym pływa.
Wywróciliśmy.
Dobra, już jest, dobra.
Masakra. To powinno być w ogóle zakazane. To jest niebezpieczne dla życia.
Tutaj masz zrywkę, nie? Tu masz zrywkę. Jakbyś się wywrócił, skuter się wyłączy. Wtedy musisz z powrotem włożyć, żeby odpalić. Tu masz stop start.
W ogóle debil się nie słucha. Zaraz się przewróci. No, zaraz zobaczę. Przypomnij sobie moje słowa.
Teraz poczekaj.
Zaraz się wywróci. Na 100%. Kurde. Co on robi? On płynie tym. Aha. Co się dzieje? On tam dalej pływa, a miał się przewrócić. Nie wiem, moim zdaniem to jest w ogóle głupi pomysł. Cóż, na debilizm nie ma rady. Jak oni chcą sobie pływać, to niech sobie... Co on tam krzyczy? Dobra, jak oni chcą sobie tam pływać, to niech sobie pływają, niech się darze. Ja idę, bo jestem cały mokry. I co, już się nabawiłeś, debilu?
No zajebista zabawa.
Gówno, a nie zabawa. Ile ty tam pływałeś? 20 minut. Ja mam czekać.
No jak 30.
Damy. Zostaw to, nie musisz tego nigdzie odstawiać.
No ale...
No odstaw to już.
No nie, no jeszcze chcę popływać.
Weź... Pan niech tego weźmie do wody wrzuci, bo się nie słucha, no.
No jak do wody? No nie!
Do wody, do wody.
Gnój! Marek, wal się.
Widzisz, wszyscy wpadli do wody. Ja mówiłem, że ty wpadniesz i co? Miałem rację? Miałem rację, że wpadniesz, tak?
Ale z ciebie...
Słuchaj, miałem rację. Miałem rację czy nie?
To miałeś, miałeś.
No. I co, chcesz dalej pływać?
Nie.
Chrzest był dzisiaj 3 razy. Bardzo dobrze, panowie. Piona. Odważni jesteście, jest kwiecień. To dobrze.
Znaczy on ma.
On ma?
<laughs> Nie widać?
Ja nie chciałem tego robić ogólnie, nie? Ja uważam...
Bardzo dobrze wyszło.
To po co to kupiłeś?
Nie wiem, uważam, że skutery wodne to gówno i już nigdy na takie coś nie wsiądę.
Zajebiste, zajebiste.
Dobra, idziemy stąd, serio, bo mi jest zimno jest i czuję, że śmierdzę od tej wody. Idziemy?
Dobra.
Dobra, wrzucimy wam to na kanał. Weź się pożegnaj z widzami.
Do zobaczenia.
Nie no, nie ty. Ja się pożegnam. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.